W dzisiejszym odcinku Gang Rockpi, wieża na Jana i koza skurwysy.
Jakoś tak.
Pamiętajcie, dobra.
No ja.
Pora na masterowanie Rockpi, co tam?
O, no kurwa znowu.
Jesteś ciepły?
O, siema.
Co?
Jesteś ciepły?
Jestem gorący, nie ciepły.
Ja pierdolę.
Znaj różnicę.
Kacper, boost me, please.
I...
Czyli jesteś gejem. Cie...
Boostuj Bartoliego.
Boże!
Ciepły.
Bartoli, aż tobie, aż tobie tak, aż tobie aż tak mi ten, aż tobie tak zależy na mnie?
Julian, jak nadążysz.
Nie.
Tak.
To czemu że czytasz?
<laughs>
What the fuck?
I am versus najlepszych ziomków.
Bo tam ludzi nie lubimy.
Ja już od razu wiedziałem.
Nie lubimy.
Najgorętszy chłopak na YouTubie.
No.
Ta, taki, taki będzie, nie wiem, tytuł tego filmu, by, by the way.
Kareb. Pierwszy kill jest mój.
<laughs>
<laughs> Ja wam mówię, tak będzie.
Aż Bartoli się pyta, czy jest ciepły. Jest tak gorący, że jest ciepły.
No bo cie... No bo ciepli to są gorsi ludzie.
Eee,
O, zdechnij!
Weź. Ja pierdolę.
po lewo widzę kaktusa, który ma drona. Spróbuję go zestrzelić.
O,
Spokojnie, Rockpi rozwala system.
o nie! Upokorzenie wersja jeden.
Jestem mainem Rockpi.
<laughs> Main Rockpi. Tymczasem poprzedni... Yy,
Eee, Bartoli, weź zestrzel tego drona.
Tacy ludzie istnieją?
Widzę go.
yy, tak, taki ludzie istnieją, bo niektórzy, wiesz, niektórzy są masochistami, nie?
Tam gdzieś strzelam. Widzę go.
No, ej, generalnie już mam chyba dwa kile, z czego co naliczyłem. O kurwa, <laughs> tylko nie ta koza.
Seks!
<laughs>
<laughs> No siema!
Jak skoczył mi na łeb. Ej, ty masz ten dobry laserek, kurde.
Co mam dobre?
Laserek ten, on jest O P.
No. Też, też, faj, też fajnie mnie wszyscy ruchają.
Kurde. Koza to jest ten atrakcyjny towar generalnie.
No eee, bez przekleństw.
<laughs> Family friend.
Family friendly. Ja nagrywam, więc ja tam nie muszę.
A bum.
Nowe oblicze na Jana P V Z.
<laughs>
Jakby kurwa nie...
<laughs> Bez przekleństw, trzy sekundy poziom.
Nowe.
Jak my,
Nowe, nowe oblicze.
sprzedajemy kryptowaluty.
Yy,
Mm.
Widzowie, w opisie jest kryptowaluta, zapraszam na mój kanał, za darmo ją dostajecie, jak mnie subujecie.
yy, ten. <laughs>
Generalnie nie gwarantuję wam zarobku, ale możecie ją kupić w wielkich ilościach, na pewno zarobicie. Ale nie gwarantuję wam zarobku.
Yy, na pewno ja zarobię. <laughs> To jest.
Dołączają gracze.
I generalnie jest taka teoria na Reddicie, że jak zasubskrybujecie mój kanał, dostajecie dziesięć milionów złotych w gotówce.
A, nie wiem.
Nie wiem, czy to jest prawda.
Yy, ta. Odjąć dwadzieścia osiem tysięcy.
Nieprawda.
Haha.
dwadzieścia osiem tysięcy podatku, jeśli to prawda.
yy, tak.
Kurde, ja tym Rockpi gotuję dosłownie, mam najwięcej killi w Rockpi.
Yy. Yy, bardzo mi się podoba, że praktycznie ja sam przyjąłem cały punkt.
Jest ośmiu pięćdziesiąt trzy kile rokwi.
<laughs> Kurwa. Mój rekord to trzydzieści sześć killi Rockpi.
Yy.
Jestem zadowolony z tego wyniku.
Mój rekord w killach to jest jakieś siedemdziesiąt dziewięć.
Mój rekord killi to dwa.
To ja swojego rekordu nie pamiętam. A mój Rockpi trzydzieści sześć, to jest naj...
Mój killcount jest całkiem...
Kto tam Yeti Chomperan gra Bartoli?
Przecież mój killcount jest całkiem spory.
O nie.
No tak myślę.
Mój, li mój limit kij to dwa. Podzielić na dwa.
Ej, zabiłem Super Braina jako Rockpi, wow. Ja jestem jakimś niemożliwym graczem mainem Rockpi.
Kto ode mnie spierdala? Wracaj tutaj. No nie no, jest pierdolił, no.
<laughs> Rockpi cię wali!
Eee.
Ha!
Co? Nie, ty mnie nie zabiłeś. To, to nie jest prawda. To jest ruska propaganda, tak uważam.
Co, współdzielne po... po...
Mój ulubiony
Jadę jechać. Double!
Dab.
człowiek.
Jak w FIFA o dziewiętnaście, dab.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie jestem, nie jestem jedzeniem, czomperze. Jestem, jestem gejem. <laughs>
Ja teraz będę betonowy słonecznik.
No nie, ty jebany betoniarzu.
Ktoś ma kurwa mojego skina.
Każdy Kto gra medykiem?
No ładnie.
Ej!
Ej, tu jakoś dużo osób się zaczęło robić.
Nie wiem. No i super, można robić września. Trze-
Nyan, spójrz za
Siema
trzeba robić siano.
siebie.
beton.
Dobra, robić portie.
Nyan, Nyan,
Nie?
Siema.
zobacz na mnie.
Siema beton. Ty, tam jest koza, trzeba ją zabić.
Zostaw!
Gonimy kozę.
Nie. Dobra, odpalam.
Wracaj do, wracaj do Goat Simulator. Kurde, umarł.
Gońcie kozę, gońcie kozę.
Nie, zostaw mnie, dobra. Nie no, jeszcze mi nawala jakąś umiejętnością.
Ej, betono... Ej, betonowy słonecznik wcale nie jest taki zły, jak myślałem.
Ty betoniarzu.
A, on taki średni jest, zwykły lepszy.
Coś się nazywa Artur.
No wie, wiesz, on jest w
Zabił mnie ten Artur.
Dobra, jak...
końcu, on jest w końcu betoniarzem, więc on musi być silny.
No on musi, on jest...
Silny betoniarz.
Uuu.
W sensie, czyli on, czyli on poszedł do zawodówki, skoro jest betoniarzem.
Chłop jak zawodówki nawet podstawówki nie skończył.
Mm. Poszedł z tobą.
<laughs> Ej, on nawet podstawówki nie skończył, o czym ty gadasz?
No to jest na poziomie Bartoliego, skoro podstawówki jeszcze nie skończył.
No chyba twoja.
Mocne słowa. Czy to...
No ale...
Ale mnie teraz boli serduszko.
E, jak to było Fame M M A?
Przepraszam, Bartoli.
<laughs>
Nara, idę od ciebie. Musisz mi teraz wysłać przeprosiny na privie. Mm.
Siema, wasz punkt, idzie się jebać.
Film nagram z przeprosinami dla ciebie.
O, no.
Mnie tu nie ma. Proszę mnie zostawić.
Jak ten, jak Darwin nagrał, gdy zaczął cheatować.
Bo wyślesz to na YouTubie i, i powiedz, powiedz jeszcze, żeby...
Jowi, kabum.
E,
Jakbyś nie miał
O, trafiłem go.
e, e, to, to żeby się, żeby wbił na twój kanał, dobra, to to się wytnie.
najwięcej promocji ze wszystkich. O, dobra, to wytnij z tego filmu generalnie.
<laughs> To się wytnie.
Wy nagrywacie?
Kurde, hyperka nie mam.
E, tylko ja nagrywam.
Oj. No, takie spontaniczne nagrywki. Powiedziałem, ej weź, D J, weź może nagraj.
A wziąłem, aha, spoko. <laughs> No i tak się, i tak się to zaczęło.
I nagle
<laughs> No nie no, w kozę.
Dobrze się bawimy, gramy w G W dwa, ja gram rok, więc nie bawię się dobrze.
Jestem gejem.
Zabiję nurka, mówię ci. Zabiję nurka.
skaczą na głowie.
Dobra, gram kukurydzem.
O nie, imp jest dobra. Typiarze, rokpiarze, gdzie jesteście?
Jestem obok tego, kto cię zabił. Chcę go, chcę cię dokończyć. Znaczy, chcę cię uratować.
Ja, ja jestem na spawnie.
Rockpi.
Ej, Kaczorek, wracaj do bycia Rockpi, bo odcinek nie będzie miał sensu.
Nie.
Ku...
Prawie, że kukurydza mam prawie do maksa zrobionego.
Zróbmy, niech się ten odcinek nazwie Symulator Rocky.
Symulator Rockpi. Ej, jakby tak...
Już gra, gra zapowiedziana, symulator Rocky.
Ej, chłopy, dawajcie ten, bo ja pokazałem dzisiaj tego moda na Boss Hunta koledze.
No.
Dawajcie gramy Rockpi Boss Hunta.
Ja pierdolę. Ej, to możemy do mnie nagrać to akurat.
No, możemy. Yy, bo...
A to kiedy indziej, bo ja już mam dosyć Garden Warfare dwa, ja szybko się nudzę tą grą. Ja nie mogę w nią za często grać.
Teraz. Ej, moja reakcja.
I ogólnie już jakieś dwie godziny przy kompie, to już oczy mi wysiadają.
Teraz. Co tak mało?
Eh.
<laughs>
Jesteś stary.
Właśnie.
Eh.
Ja z Kiciorem siedzę po pięć godzin.
yy, jak to było? More, more!
Ja z Jurkiem jesteśmy już staruchy, co nie? My już nie możemy przy kompie siedzieć za dużo.
Yo. Jesteś w takim samym wieku jak Kicior, ale ok.
Siema.
Boże, nie zrozumiał żartu. Subskrypcja, dostaniecie cztery miliardy dolarów.
Słyszę kuźwa pukanie w mikrofon.
Ej, my, bo my już im się na spawna wbijamy, czy to jest aby na pewno fair?
Tak jest.
Tak.
W sumie tak w każdej poprzedniej rundzie tak robiliśmy w sumie.
Rockpi to rodzina.
Czy ja znowu mam najwięcej killi Rockpi? Ja pierdzielę. Co to jest za lobby?
Cztery kile. To jest świeże lobby, że tak powiem.
Świeże lobby, no same świeżaki tu grają, naprawdę. A ja nawet najwięcej killi bin, tym, bean jumpem nie robię. Ja z dwa kile bean jumpem nie, mam w tej rundzie.
Para pora uciekać. Potrzebuję medyka.
Ja teraz się skapłem, że mam y, tego chujowego jumpa na Rockpi.
<laughs> Nie zmieniłeś go dalej? Ej, możesz dać teraz wstawkę, jak robiliśmy te schody do nieba.
Bo jak... <laughs>
Ja, tego screena, bo tego nie nagrywałeś.
No tak, to tak, tak, to tak to trzeba zrobić, nie?
Schody do nieba. To było piękne.
No bez kitu, schody do nieba było.
To jednego screena wstać podczas tego, podczas tego, jak będziesz montował.
Dzięki za pomysły, widzowie słyszeli. <laughs>
I teraz, i teraz też taki czarny ekran, że ci doradzam, co ja mam ci, co masz montować. <laughs> Kurwa.
Też...
I to też, te, i to też w czarnym ekranie, i to też w czarnym ekranie.
O, dzięki Nyan.
Tak. I, i, i zdję, zdję, zdjęcie tego, zdjęcie programu do montażu, tak, tak robię.
Nie ma za co, przyjacielu.
<laughs> I, i, I jak przyciągam ten normalnie ten plik y, z tym, z tym
Nasz,
Tak.
zdjęciem.
nasz Seven Slander.
To będzie piękne. Nie wiem, bardzo mi się podoba, że już mi się chyba trzy razy nagranie wywaliło, jak graliśmy tymi Rockpi, ale...
Rockpi jest najlepszą postacią po prostu, dlatego ci wywala.
No, mój komputer, mój komputer...
Ale ci przegrywamy.
A ja, ja, ja chyba naprawdę robię rekord killi na tej, na tym, na bitwie drużynowej.
No bo widzisz, jak...
Mój rekord to jest dwadzieścia siedem, coś takiego.
No bo widzisz, jak grasz z nami, to od razu jest lepiej. To jest... jest my, my dajemy ci moc. Wa, moc pierdolenia.
Mam tę moc, mam tę moc, jebno trzydzieści killi Rockpi całą noc.
<laughs> Kurwa.
O i zabiła mnie krewetka.
Ty za chwilę kuźwa zginie.
Ej, zioma, ale ty sobie zdajesz sprawę, że ja wrzucę twój awatar, y, L Z i, <laughs> i kurwa ten, ten tekst.
<laughs> Pretty montaż, super.
Jak ktoś potrzyma pod algę.
Tylko u D J-a, zapraszam na jego kanał, na mój też.
Dziękuję.
Zbierajcie te kule.
A twój, na twój jeszcze bardziej.
Kule dają kule, czy jak tam, a kula daje fulę.
Kula daje fula.
W życiu piękne są chwile i tyle, jak motyle.
Jednym na kurwy.
Legendarna bitwa rapowa pod mostem.
O, bez kitu jademy na kurwy. Robota i na kaca. U, jadymy na kurwy.
Na...
Jadymy na kurwy.
I teraz taki ten, y, dodajesz wstawkę z tego, nie ten, dodajesz wstawkę z tego, przezroczystą wstawkę z tego, to nie?
Dudum, durum, durum, dum. Chłopie, ja tu już, ja tu już pięćset stawek wymyśliłem na dzisiaj, a ty mi coś gadasz jeszcze.
Czterech pancernych i pies.
No i jest w sumie.
Bum.
To będzie ten, y, dobra.
Cztery rokwi i mech tej krewetki.
Jest good. Ja, ja mam tylko ma nadzieję, że mi ten odcinek nie będzie lagował, bo jak się okaże, kurwa, że nie wiem, że w dwóch F P S-ach się nagrał, to zabiję siebie, <laughs> odcinek, jeszcze kurwa zabiję, nie wiem, tą grę.
I kanał, i kanał deaktywuję.
<laughs>
Czekaj, się spieszę.
Chłopie, robiłem tego.
Oj.
Oj, sorry.
Chłopie...
A ja zapraszam na mój kanał.
Dobra, trudno.
O, też, te, też polecam, też polecam.
O, jeszcze Bartoli ma kanał, no tak.
Nie znam, nie, ej.
Nigdy nie, nigdy nie widziałeś, ale polecam.
Subskrybujcie Bartoliego.
E, no, nigdy nie zobaczyłem, ale polecam. <laughs> Uwaga, co z tego?
Ten, Bartoli ma pretty content match, y, pierogi.
O, pierogi, ja też lubię, bardzo polecam.
Polska, Polska, to nie. On ma dobry content.
Szczególnie ruskie.
Polska górą!
Pierogi Srander.
Wy też lubicie pierogi ruskie?
Kiedy ktoś chciał pierogi, to Polacy się wkurwiają.
Ja lubię tylko polskie pierogi. Czyli z mięsem.
I ruskie są najlepsze.
Burum, burum. Nie, nie wiem dlaczego, ale ja aktualnie mam chyba
No, racja.
A ktoś chciał mi zrobić trickstaba.
jak... Ja...
I te z kapustą i grzybami.
Ej. Ej.
Tak.
Uwielbiam to.
Le, le, tylko ruskie.
Dobra, mam...
Uwielbiam z kapustą i grzybami. Piękne.
Mam dla was
Ruskie lepsze.
Ja nie lubię ruskich.
pomysł.
To jest dobre bardzo.
Chyba że dużo, chyba że dużo tego sera jest.
Dobra, ludzie, mam dla was pomysł na odcinek. Yy, gramy Rockpi, Boss Hunt i w-, naj-, wszystkie najgorsze umiejętności.
No.
<laughs>
Można nie, można do mnie... Kurde, nie będę tym, nie będę skakał na trzy metry rąk. On jest za gruby.
Będziesz!
Bez hejtera granie Rockpi to jest taki grzech, ja pierdzielę.
A ile
Ej, a, ej,
I...
to jest dwa metry?
a, ej, ziomal, a cho-, chodź do mnie, coś pokażę.
Oj.
Chodź do mnie.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Bo ja tu ci...
Za tobą.
Aj, są trzy zombiaki za, za mną?
I fucking behind you. Nie no, a zdechłeś.
No i zdechłem. Będzie szybciej.
Ej, a ile to jest dwa metry? Ile to jest dwa metry?
Gińcie! Kontrola!
Yy, pół maniki kociołek.
Haha, zabiłem gnoja.
Tyle ja mam na minusie.
Dobra, idę do ciebie, G G.
I widzę cię, widzę cię, widzę cię, Naja.
To
Siema, patrz trzysta sześćdziesiąt
Pa, pa, pogadaj, po,
dobre.
trzysta razy.
pogadać ci coś? Mówię, że to grzech. Pa, grzech! Grzeszę! <laughs>
O! Grzesznik, grzech ciężki.
Ej, dobra, wszyscy
Ej, ziomek.
Anulować go w komentarzach.
chodźcie, robimy screenshota, jak gramy Rock P.
A ty, chłopie... Chłopie...
Ej, to trzeba się spotkać. Tylko ja robię ten, ja mam najwięcej killi?
Tak.
Czekajcie.
Nie, już ja cię wyprzedziłem chyba.
O nie, dobra, mam czternaście. Ej, to da się dojechać.
Zabiję!
Muszę dwa kile zrobić, żeby to się spełniło, ale
A.
Oceanolog!
już nie zrobiłem.
Zabić, zabić! Huh.
A jest więcej Rock P chyba.
No i super! Ga ten rodzina Rockpi.
Najwięcej osób w lobby gra Rockpi.
Jak podbiliśmy Berlin?
<laughs> Jak pobiliśmy Berlin.
Nie no, znowu z tym. Czy najwięcej killi? Oby.
Nie wiem.
Chyba.
Nie no, Bartoli znowu mnie wyprzedziło zero killi. Boże święty.
Bum, bum.
To co, kończymy odcinek?
Yy, yy, tak.
Można miniaturkę zrobić jeszcze. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na kanały w opisie.
Yy, no.
Elo.
Ciąg dalszy nastąpi.